To będzie największa wojna w dziejach świata. Wiecie, co was czeka za tą plażą? Nieśmiertelność. Sięgnijcie po nią.
Brad Pitt, Orlando Bloom, Eric Bana. Troja. W sobotę szóstego stycznia o dwudziestej w T V N Fabuła.
Czarny kontra niebieski, dzień kontra noc. Bruce Wayne i Clark Kent. Wspaniale.
Batman kontra Superman. Świt Sprawiedliwości. W niedzielę siódmego stycznia o dwudziestej w T V N Fabuła.
Będziesz jedną z najważniejszych osób w służbach mundurowych w tym kraju.
Jeżeli Hepner awansuje, zamiecie wszystko pod dywan.
Jestem na to gotowy.
Co, zabijesz mi taboretem?
Jak będzie trzeba, to zabiję.
Pomóż mi go wsadzić, Patty.
Dzisiaj ci odpuszczę, ale nie wiem, co będzie jutro.
Prędzej czy później on i tak zawsze dostaje to, co chce.
Skazana. Nowy sezon. Oglądaj w playerze.
Nivea Luminous redukuje wszystkie typy przebarwień. Czy to naprawdę działa?
Zaufaj mi.
Na przebarwienia po trądziku też?
No jasne.
Serum na przebarwienia numer jeden na świecie. Teraz także na przebarwienia potrądzikowe i związane z wiekiem. Działa od pierwszego dnia. Redukcja przebarwień aż do siedemdziesiąt jeden procent.
Również tych związanych z wiekiem.
Dołącz do miliona kobiet. Wybierz Nivea Luminous. To działa!
Wy też tak macie, że wszystko lubicie odkładać na jutro?
Ale hula, my też sobie kupimy taki światłowód.
Kupimy też jutro telewizję z Disney plus.
Jutro to będzie futro.
Co masz zrobić jutro? Lepiej zrób dziś.
Telewizja Polsat Box, Disney Plus i Światłowód Plusa.
Razem od dziewiętnastu złotych miesięcznie.
Przez pierwszy rok po rabatach.
Nie odkładaj tego do jutra. Kup telewizję Polsat Box z Disney Plus i Światłowód Plusa. Razem od dziewiętnastu złotych miesięcznie przez pierwszy rok po rabatach. Polsat Box i Plus.
Boss Bottled and the new Elixir.
Nowa linia produktów Beko do zabudowy to więcej niż piękno. Zupełnie jak natura. Spójrz głębiej i odkryj niezwykłe technologie połączone z doskonałym designem i efektywnością. Poznaj linię Beko Beyond. Piękną z natury.
Jak rozpoznać te jedyne malinowe? Po smaku? Zapachu? Rosną w idealnych warunkach przez cały rok. Zapylane przez trzmiele smakują wspaniale.
Nawet w zimie. Skąd ja to wiem? Po prostu tu pracuję. Pracuję tu i wiem. Wiem, że dzięki temu te jedyne malinowe nasze pomidory cieszą takim samym smakiem cały rok. Nie tylko moją rodzinę, ale i miliony Polaków. Polskie jedyne malinowe. Zawsze dojrzałe i smaczne. Cały rok dostępne w polskich sklepach.